Europejska tożsamość polskiej państwowości wynika z naszych tradycji konstytucyjnych, z tradycji jagiellońskich jeszcze. W tych czasach mówiono bowiem, że w Polsce non rex sed lex regnat, to znaczy, że władza podlega prawu. Wyżej od najwyższych władz są właśnie te zasady, które zasługują na miano prawa. Mówiono też w czasach jagiellońskich, że jeśli władza prawa nie respektuje, to ci, którzy jej podlegają, mają prawo do okazania swojego nieposłuszeństwa. To postanowienie de non prestanda obedientia znajdowało się w artykułach henrykowskich, które spełniały rolę przez długi czas takiej jakby funkcjonalnej konstytucji Rzeczpospolitej. I dlatego można powiedzieć, że jesteśmy w Europie i czujemy się w Europie dobrze ze względu właśnie na te nasze tradycje. Podobnie przecież Wielka Karta Wolności z tysiąc dwieście piętnastego roku, która jest uważana za część Konstytucji brytyjskiej, tę sprawę traktowała, to znaczy prawo do prawa. Prawo do prawa, które jest takim podstawowym prawem wolnego człowieka, a które nie jest egzekwowalne, jeżeli nie ma sędziów i sądów. Sędziowie powinni być niezawiśli, a sądy niezależne od władzy wykonawczej i od władzy ustawodawczej także, w tym sensie, że władza ustawodawcza tworzy prawa, które sędziowie realizują, ale władza ustawodawcza nie ma wpływu na powoływanie sędziów w tym sensie, że nie wyznacza tych, którzy mają zostać sędziami. I to wiąże się bardzo ściśle z samą zasadą podziału władz i jej zastosowaniem w odniesieniu do władzy sądowniczej. Zasada podziału władz jest bardzo klarownie sformułowana w artykule dziesiątym naszej Konstytucji, ale nie tylko. Jest bowiem także w naszej Konstytucji artykuł sto siedemdziesiąty trzeci, który mówi o tym, że sądy są władzą niezależną, władzą odrębną od innych władz. I dlatego wprawdzie podział władzy to także równowaga między władzami i mechanizmy wzajemnego oddziaływania władzy wykonawczej na ustawodawczą, ustawodawczej na wykonawczą, a także władzy wykonawczej na władzę sądowniczą i władzy ustawodawczej na władzę sądowniczą. Tyle tylko, że w odniesieniu do władzy sądowniczej Te mechanizmy muszą być kompletnie wyrażone w Konstytucji, ponieważ tylko o tej władzy mówi Konstytucja, że ona jest odrębna od innych władz i od innych władz niezależna. Wobec tego jest od tych innych władz zależna tylko w takim zakresie, w jakim Konstytucja to przewiduje. Nie można tej zależności formułować w ustawie zwykłej, ponieważ ona może być wyrażona tylko w postanowieniach zawartych w Konstytucji. I problem nowej regulacji dotyczącej Krajowej Rady Sądownictwa zasadniczo polega na tym, że zostaje przekroczona ta konstytucyjna bariera, która odgradza władzę sądowniczą od innych władz. Przekroczona w ten sposób, że oto część sędziowska Krajowej Rady Sądownictwa ma być wybierana nie przez sędziów, jak to dotychczas było, ale ma być wybierana przez polityków, ma być wybierana przez Sejm. No a Sejm to przecież nie są sędziowie, Sejm to są politycy. I tutaj osiągamy taką sytuację pełnej niezgodności z doktrynalną interpretacją Konstytucji, która zawsze wskazywała, ta interpretacja wskazywała na to, że jeśli Konstytucja mówi o sędziach wchodzących w skład Krajowej Rady Sądownictwa, to, to mają być sędziowie wybierani przez sędziów, a nie przez prezydenta, czy przez Sejm, czy przez Senat, ponieważ ten czynnik sędziowski, komponent sędziowski ma właśnie sprawić, żeby gwarancyjna funkcja Krajowej Rady Sądownictwa, zwłaszcza konieczna w procesie wskazywania kandydatów na sędziów, była należycie respektowana, była właściwie zachowywana. I jeżeli przyjrzymy się tej nowej regulacji, to dostrzegamy, że powoływanie czy wybieranie sędziów przez polityków zasadniczo uzależnia Radę od Sejmu w stopniu i w zakresie, który Konstytucja przecież wyklucza, bo Krajowa Rada Sądownictwa ma stać na straży niezależności sądów i niezawisłości sędziów. I co więcej, ta jej funkcja wyznacza pozycję ustrojową Krajowej Rady i czyni tę niezależność Krajowej Rady Sądownictwa od czynnika politycznego wartością konstytucyjną. To jest niezwykle ważne, ażeby Krajowa Rada była zdolna do takiego działania, które nie będzie w żaden sposób naznaczone ową zależnością. To jest niezwykle ważne właśnie ze względu na nasze miejsce w Europie i na standardy europejskie, standardy Rady Europy, które wymagają, ażeby proces mianowania sędziów respektował, obserwował, przestrzegał reguł gwarantujących ich niezależność od władzy wykonawczej. Można oczywiście powiedzieć, że odchodzimy od tych zasad, ale to wymagałoby zmiany postanowień Konstytucji. Nie można wbrew tej doktrynalnej interpretacji zmienić postanowień Konstytucji od tak po prostu w ustawie zwykłej. Nie można tego również czynić ze względu na inną bardzo ważną regułę wykładni Konstytucji, mianowicie ze względu na interpretację czy wykładnię historyczną, genetyczną, odnoszącą się do sposobu, w jaki te postanowienia powstały. I tutaj trzeba mieć w pamięci nie tylko pracę Komisji Konstytucyjnej Zgromadzenia Narodowego, ale także wcześniejsze prace, mianowicie te, które poprzedzały ustanowienie nowej konstytucji, a które wiązały się z dorobkiem rozważań ustrojowych, koncepcji ustrojowych ukształtowanych przy Okrągłym Stole. Tam strona solidarnościowa i strona rządowa, ówczesna strona rządowa, zgodziły się co do tego, że trzeba kształtować Krajową Radę Sądownictwa w taki sposób, żeby to było ciało gwarantujące niezależność, a zatem żeby ci sędziowie nie byli na przykład wybierani do rady przez ministra, ale żeby oni byli wybierani przez sędziów. I kolejny element tego problemu, który nowa regulacja stwarza, to jest zakończenie kadencji. Kadencja sędziów wchodzących w skład Krajowej Rady Sądownictwa jest kadencją czteroletnią. I jeśli przyjęlibyśmy takie założenie, że skoro reguły, same reguły kształtowania tej części sędziowskiej są materią ustawową, A wobec tego, zmieniając te reguły czy kształtując je w nowy sposób, zyskujemy możliwość do skracania kadencji sędziów zasiadających w Krajowej Radzie Sądownictwa, to naruszamy w ten sposób konstytucyjną zasadę trwałości tej kadencji. Ona nie może być skrócona z tego powodu, że zmieniamy reguły kształtowania sędziowskiej części Rady. Bo gdybyśmy przyjęli, że takie założenie jest z konstytucją zgodne, to oznaczałoby, że ustawodawca niezadowolony z funkcjonowania Rady może dowolnie często zmieniać reguły i dowolnie często skracać kadencję sędziowskiej części Rady Sądownictwa, w ten sposób uzależniając tych sędziów od własnej woli i czyniąc ich wykonawcami tej woli, co jest konstytucyjnie niedopuszczalne, bo oni mają być niezależni. Dopóki konstytucja obowiązuje, to i ta zasada obowiązuje i kadencja nie może zostać skrócona w taki sposób, że owo skrócenie wynika z konieczności dokonania zmian w systemie kształtowania tej sędziowskiej części Rady i że inaczej nie da się po prostu, dlatego musimy konstytucję naruszyć. No, argument, że ponieważ inaczej się nie da, to musimy konstytucję naruszyć, jest argumentem całkowicie pozbawionym związku z konstytucją, w związku z artykułem ósmym Konstytucji, który przecież stanowi, że konstytucja jest najwyższym prawem. Jakież to najwyższe prawo, które może być po prostu zmienione, ponieważ ustawodawca inaczej nie może ustawowo zrealizować swojego projektu. I kolejny bardzo ważny element tej nowej regulacji, który budzi zasadnicze zastrzeżenia natury konstytucyjnej, to jest podział Krajowej Rady na dwa zgromadzenia. No i znowu w doktrynie jest wyrażone jasne stanowisko, że Rada jest organem kolegialnym, jednolitym i że konstytucja nie dopuszcza żadnego podziału Rady na kurie czy zgromadzenia, no, zwłaszcza tak skonstruowanego, że oto odwracamy konstytucyjną proporcję w obrębie Rady i odwracamy moc decyzyjną poszczególnych komponentów tej Rady. Dotychczas to jest tak, że sześćdziesiąt osiem procent składu Krajowej Rady Sądownictwa to sędziowie. I w związku z tym oni mają zagwarantowaną większość. Nic na to nie poradzę. Można to zmienić, można zmienić konstytucję, ale nie można w ustawie zwykłej wprowadzać rozwiązania, które odwraca tę formułę, mówiąc, że oto dzielimy tę Radę na dwa zgromadzenia. Jedno z nich to jest zgromadzenie złożone z sędziów, drugie z nich to jest zgromadzenie złożone z polityków. I w ten sposób, by Rada osiągnęła zdolność podjęcia decyzji, musi być zapewnione współdziałanie obu tych zgromadzeń. Jeżeli brakuje tutaj w jakiejś sprawie jednomyślności, to przewiduje się powołanie superzgromadzenia, to znaczy przewiduje się rozwiązanie, w którym decyzja będzie podjęta, jeżeli sędziowska część Rady będzie w danej kwestii jednomyślna. Konstytucja nie przewiduje żadnego ustopniowania procesu decyzyjnego w obrębie Rady, ani nie przewiduje podziału Rady na jakiekolwiek części, już zwłaszcza w takim celu, ażeby zmienić ustalone w Konstytucji proporcje ważności poszczególnych segmentów Rady. To był wynik kompromisu. Uznano, że sami sędziowie nie powinni decydować o tym, kto będzie sędzią. Sami sędziowie nie powinni nawet przedstawiać wniosku panu prezydentowi o powołanie na urząd sędziego. Trzeba, żeby w tym procesie uczestniczyli także politycy i przedstawiciele władzy wykonawczej. I to zostało określone, skonstruowane w takich właśnie proporcjach, żeby jednak zapewnić przewagę czynnika sędziowskiego. Procesowi kreowania sędziów ma towarzyszyć dialog pomiędzy politykami, pomiędzy urzędnikami i pomiędzy sędziami. Ale przewagę w tym dialogu mają mieć sędziowie. Nowa regulacja to odwraca. I z tego powodu jest niezgodna z konstytucją.
Oczywiście można konstytucję zmienić, ale nie można zmienić konstytucji ustawą zwykłą. Nie można tego uczynić, zwłaszcza w tak delikatnej, ważnej, kluczowej sferze, jaką jest prawo do prawa. A prawo do prawa to nic innego, jak tylko prawo do niezawisłego sędziego i niezależnego sądu. Oczywiście sędziowie nie są doskonali i ustawodawcy nie są doskonali i nikt nie jest doskonały. I oczywiście należy zmieniać i poprawiać świat. On wymaga zmiany i państwo wymaga z pewnością wielu reform. Ale jedna jest tylko rzecz pewna, mianowicie te reformy muszą być dokonywane z poszanowaniem prawa, ponieważ poszanowanie prawa, niezależnie od intencji tych, którzy chcą reformy wprowadzać, stanowi podstawę Europy i podstawę tego ładu, ładu demokratycznego, który respektuje wartość konstytucji jako najwyższy wyraz suwerenności narodu i suwerenności państwa. Dziękuję Państwu za uwagę. Szanowni Państwo, jestem niezmiernie zaszczycony, że miałem możliwość przedstawienia Państwu tych kilku refleksji na temat nowej regulacji dotyczącej Krajowej Rady Sądownictwa, ale w istocie dotyczącej nas wszystkich. Wszyscy bowiem jesteśmy związani z ideą demokratycznego państwa prawnego, dla której dobre, właściwe, rzetelne i sprawne funkcjonowanie wszystkich instytucji władzy publicznej, także sądów, ma kluczowe znaczenie. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę, za możliwość przedstawienia Państwu mojego punktu widzenia i proszę o przyjęcie życzeń dobrej, owocnej pracy dla Rzeczpospolitej, której fundamentem jest przecież praca sędziów. Dziękuję.